Kilka dni temu rozmawiałem z moim znajomym, który w latach 90. zbudował dosyć dużą firmę. Była to firma, która robiła miliony złotych każdego roku i zatrudniała ponad 100 osób. I powiedział mi ciekawą rzecz, że jeżeli chcesz odnieść sukces w biznesie, to musisz mieć szczęście. Jeżeli nie masz szczęścia, nie odniesiesz sukcesu. I na samym początku pomyślałem sobie, co za pierdolona bzdura. Jak szczęście może mieć tak duży wpływ na to, czy odniesiesz sukces, czy nie. Liczą się inne rzeczy, na przykład twoje umiejętności, a nie jakieś tam szczęście. Ale potem zacząłem się zastanawiać i im dłużej się zastanawiałem, tym bardziej dochodziło do mnie, że szczęście jest bardzo ważnym elementem i bardzo ważnym aspektem i dzisiaj chciałbym o tym z tobą pogadać. Pierwszym elementem, który musimy sobie omówić, jest tak zwany błąd poznawczy. Widzisz, w momencie, kiedy zajmujesz się biznesem, inwestycjami, sportem, to masz tendencję do tego, żeby zapamiętywać, co ty zrobiłeś, co ty osiągnąłeś, a zaczynasz zapominać o tym, co inni zrobili. Jak inni byli ważni w twoim życiu i jak to, co oni robili, miało wpływ na ostateczny efekt. Co może oznaczać, że zatrudniłeś odpowiednie osoby do swojego zespołu i te osoby pomogły ci zbudować dużą firmę. To one wprowadzały odpowiednie pomysły albo na przykład realizowały twoją wizję. I to dzięki nim po części osiągnąłeś sukces. I kiedyś tam w jakimś wywiadzie usłyszałem, jak Arnold Schwarzenegger powiedział, że to nie tylko jest jego zasługa, ale przede wszystkim jest to zasługa innych osób, które z nim pracowały. Nie jest w stanie wymienić tych wszystkich ludzi, ale to oni mieli ogromny wpływ na to, że doszedł tak daleko. Więc nawet taka osoba jak Arnold Schwarzenegger, który jest takim ogromnym mówcą motywacyjnym i człowiekiem, który inspiruje ludzi, powiedział, że to, słuchaj, to nie jest moja zasługa, na pewno nie w 100%, ale jest to zasługa innych ludzi. Kiedy włącza nam się egocentryzm, to bardzo często zapominamy o takim elemencie, jakim jest szczęście, a wszystko przepisujemy sobie. Bardzo i to bardzo często udało ci się coś zrobić, jesteś w tym miejscu, w którym teraz jesteś, ponieważ splot różnych zdarzeń spowodował, że właśnie znalazłeś się w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu i poznałeś odpowiednie osoby. I to właśnie było szczęście. Wielokrotnie na tym kanale mówiłem o tym, w jaki sposób zaczynałem i zawsze mówiłem, że na samym początku pomogli mi mentorzy. Miałem mastermind z mentorami, który pomógł mi rozwinąć mój biznes, który był na bardzo wczesnym etapie. I ciekawa rzecz jest taka, że dzień przed tym, zanim zaproponowano mi dołączenie do mastermindu marketerów internetowych, oglądałem film z Jimem Carreyem Jestem na tak. I podczas oglądania tego filmu zacząłem się zastanawiać, czy ja też nie powinienem mówić tak na wszystkie propozycje, które dostanę. Następnego dnia napisał do mnie Sebastian Schabowski, pytając mnie, czy nie chciałbym dołączyć do mastermindu marketerów internetowych. I w pierwszej kolejności, pierwsza moja myśl była taka, nie, bo nie znam się na tym, ale potem pomyślałem sobie, no skoro wczoraj podjąłeś decyzję o tym, żeby mówić na każdą propozycję tak, no to odpisz mu, że tak, jasne, chciałbym dołączyć do mastermindu marketerów internetowych.
I wtedy może zarabiałem 200-300 zł miesięcznie na swoich stronach internetowych. Kiedy dołączyłem do mastermindu marketerów internetowych, 3 miesiące później zrobiłem swoją pierwszą kampanię, która zarobiła 22 tysiące złotych w 7 dni. Kilka tygodni po tej kampanii założyłem własną firmę. Potem moja firma zaczęła rosnąć i w pierwszym roku działalności zrobiłem ponad 1 000 000 złotych przychodu. I wiem doskonale, że samym tego nie osiągnął. Osiągnąłem to, ponieważ miałem wsparcie swoich mentorów. A miałem wsparcie swoich mentorów, bo dzień wcześniej oglądałem głupi film pod tytułem Jestem na tak. Kolejnym przykładem, który pokazuje, jak szczęście może mieć wpływ na całą twoją karierę, są hokeiści. Nie wiem, czy wiesz, ale najlepsi hokeiści na świecie najczęściej urodzili się w pierwszych miesiącach roku. Dlaczego? Ponieważ dzieci, które rodzą się w pierwszych miesiącach roku, zazwyczaj są silniejsze od swoich rówieśników, są większe, mają więcej masy mięśniowej i dlatego właśnie hokeiści, którzy urodzili się w pierwszej części roku, są zazwyczaj lepszymi sportowcami. I mówimy tu o hokeistach na światowym poziomie. Mówimy tutaj o topowej czołówce. Co więcej, to kiedy się urodziłeś oraz odpowiedni zestaw genów decyduje o tym, czy będziesz większy, czy będziesz silniejszy i to się z czasem kumuluje. Widzisz, mogą być dwie takie same osoby, które tak samo się starają, ale w sportach, gdzie siła ma znaczenie, gdzie siła, wytrzymałość ma znaczenie, to kto jest większy, kto jest silniejszy, kto jest bardziej wydajny, będzie miało kolosalne znaczenie, jak daleko ta osoba zajdzie. Możesz mieć dwie te same osoby, tak samo zmotywowane, tak samo ciężko pracujące, ale jedna po prostu będzie miała z miejsca łatwiej, ponieważ ma odpowiedni zestaw genów. To nie oznacza, że ktoś, kto urodził się w grudniu, nie osiągnie sukcesu w NHL. Ale to oznacza, że ten, kto urodził się na początku roku, ma większą szansę. Najlepszy hokeista na świecie, Connor McDavid, też urodził się 13 stycznia, czyli urodził się w pierwszym miesiącu roku, ale większość czołowych hokeistów urodziła się w pierwszym, drugim lub trzecim miesiącu, czasami w czwartym roku. Rzadziej jest to gdzieś tam pod koniec roku. Na przykład nasz Czerkawski urodził się w kwietniu. Następnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, jest to, że im działasz w bardziej konkurencyjnej branży, tym szczęście ma większe znaczenie. Dla przykładu, gdy NASA szukała astronautów, to wybrała 12 astronautów z 18 tysięcy chętnych, co oznacza, że oczywiście na pewno starali się wybrać ludzi, którzy są najbardziej utalentowani, ale często jest tak, że ludzie mają bardzo podobne predyspozycje, a na przykład wybierzesz kogoś, kto ci się bardziej podoba, kto, nie wiem, wygląda na bardziej milszego albo jest bardziej pewny siebie. Albo przynajmniej na takiego wygląda. Więc czasami naprawdę szczęście może mieć kolosalne znaczenie. I jeżeli uważasz, że te argumenty nie mają znaczenia, to pomyśl sobie, co by się wydarzyło, gdybyś urodził się na przykład kobietą w Pakistanie i chciałbyś wyjechać za granicę oraz założyć biznes. Szansa, żeby ci się to udało, jest praktycznie zerowa. Ja mam wielu znajomych w Egipcie, naprawdę bardzo dobrych znajomych, wręcz przyjaciół i oni powiedzieli mi, że to nie jest tak, że możesz sobie od tak opuścić Egipt.
Jeżeli chcesz opuścić Egipt, to musisz przede wszystkim mieć pozwolenie z wojska. Następnie musisz dostać wizę, musisz dostać zaproszenie, musisz mieć pieniądze, co nie jest łatwe, ponieważ jeżeli ty utrzymujesz 4, 5, 6 osób, a Egipt jest najludniejszym krajem na świecie, jeżeli patrzymy, ile jest osób w stosunku do powierzchni. I teraz bardzo często jest tak, że młody chłopak utrzymuje 4, 5, 6, 7 osób w domu. I to nie jest tak, że możesz ich zostawić i po prostu tak, no z jednej strony mógłbyś ich zostawić, pod warunkiem, że masz jakiś sposób, żeby opuścić swój kraj, ale to nie jest takie łatwe. To nie jest takie łatwe. Ja chcę zaprosić mojego przyjaciela z Egiptu do siebie i widzę, że to jest bardzo trudne. Cała procedura trwa już z 1,5 roku, dostał już w końcu pozwolenie od wojska, ale teraz cały czas to komplikują. Więc to nie jest tak, że możesz sobie od tak podróżować w momencie, kiedy na przykład urodziłeś się w Egipcie. Podobną sytuację miałem, gdy byłem na Malediwach i zapytałem gościa, dlaczego na przykład nie odwiedzisz Polski? On mi odpowiedział, bo to nie jest takie proste. My nie możemy po prostu tak jak wy podróżować po całym świecie. Więc to tylko i wyłącznie pokazuje, że szczęście, to w jakim kraju się urodziłeś, ma również kolosalne znaczenie. Żeby ci to lepiej uświadomić, był kiedyś taki wywiad dla Forbesa, w którym brał udział Warren Buffett i jakiś tam dziennikarz. I dziennikarz go zapytał, czy szczęście miało wpływ na to, kim dzisiaj jest. I odpowiedział, że tak. Na przykład to, że urodził się w Stanach Zjednoczonych, miało kolosalne znaczenie. W 1930 roku dostęp do kapitału był wyjątkowo trudny. Wyjątkowo trudny. Wyobraź sobie, że pozyskanie kapitału nie było tak łatwe jak teraz. To nie jest tak, że napisałeś w internecie, że potrzebujesz, nie wiem, milion, 2 miliony, 5 milionów i ludzie na przykład, którzy mieli kapitał, odezwali się do ciebie i ci go pożyczyli. Więc to, że urodził się w Stanach i był tam kapitalizm i był tam łatwy dostęp do tego kapitału, spowodowało, że Warren Buffett miał z czego czerpać na samym początku. To nie oznacza, że on nie miał talentu, że nie był kimś wyjątkowym, ale to już samo w sobie pokazuje, że miejsce urodzenia ma znaczenie. Jak sam powiedział, wystarczyło, że urodziłby się czarny. Dzisiaj to już by nie miało tak kolosalnego znaczenia, ale gdyby w 1930 roku urodził się jako czarny, miałby z miejsca przerąbane. Tak samo powiedział, że gdyby był kobietą, to już miałby 100 razy trudniej. W 1930 roku był Warren Buffett i jego dwie siostry. I powiedział, jego siostry były inteligentniejsze od niego, ale z czegoś zupełnie innego wymagano od faceta w tamtym czasie i czegoś zupełnie innego wymagano od kobiety. Dzisiaj mamy większe równouprawnienie, ale wtedy były zupełnie inne czasy. Więc miał szczęście, że urodził się w Stanach Zjednoczonych i miał szczęście, że był facetem i jeszcze, że był biały. Następna rzecz, na którą zwrócił uwagę Buffett, było to, że miał pasję, miał coś, co kochał robić, ale to było łatwo skomercjalizować, było to łatwo zmonetyzować. Powiedział, wyobraź sobie, że masz jakiś talent i ten talent nie jest jakoś specjalnie popularny. Przykładowo lepisz garnki z gliny. Jesteś najlepszy na świecie, kochasz to robić, możesz to robić przez całe dnie, ale nie ma w tym pieniędzy. Z kolei Warren Buffett był świetnym finansistą i na tym są pieniądze. Jak wiemy, są na tym pieniądze i są ogromne pieniądze. Tak samo na przykład jest sportem. Możesz grać w futbol, możesz grać w piłkę nożną, albo możesz na przykład grać w ping-ponga. Zupełnie inne pieniądze. Nawet jeżeli będziesz top of top, Zupełnie inne pieniądze. Na przykład nawet w kulturystyce. Na Mister Olympia w tych niższych kategoriach możesz wygrać 60 tysięcy dolarów, a w tej najcięższej kategorii jest 600 tysięcy dolarów. Więc nawet to, jaką masz masę mięśniową, jaką w ogóle drogę wybrałeś na początku swojej kariery, będzie miało kolosalne znaczenie. I jeszcze Warren Buffett powiedział w tym wywiadzie, że na początku starał się dostać na Harvard, ale tam go odrzucili. I zaczął studiować na Columbii, gdzie poznał Benjamina Grahama. I to właśnie Benjamin Graham zmienił całkowicie jego życie. Więc taki splot wydarzeń, że wyrzucili go z jednej uczelni, dostał się na inną i na tej uczelni poznał swojego mentora, który nauczył go inwestować. I to, że go nauczył inwestować, spowodowało, że właśnie stał się tym słynnym Warrenem Buffettem. Oczywiście talent, ciężka praca, to wszystko miało znaczenie, ale splot różnych wydarzeń spowodował, że znalazł się w tym miejscu, w którym jest. Oczywiście nie wszystko można przypisać szczęściu, no bo jak idziesz na egzamin i nie zdasz, no to tak naprawdę kto jest winny? No ty jesteś winny, ponieważ się nie nauczyłeś. Ale bardzo często szczęście ma kluczowe znaczenie. Widzisz, mówię o tym, że szczęście ma kluczowe znaczenie, ale nie ma najważniejszego znaczenia, ponieważ są jeszcze inne czynniki i jeżeli działasz, jesteś zmotywowany, rozwijasz się, to w pewnym momencie prędzej czy później też szczęście ci będzie sprzyjało, nawet jeżeli startujesz z bardzo złej pozycji i cały czas na początku masz falę jakichś tam porażek. Idealnym przykładem tutaj jest Honda. Honda to jest w ogóle człowiek, który jest ogromną inspiracją dla mnie i ogólnie dla całego świata, szczególnie dla świata biznesu. Jest to człowiek, który na początku postanowił tworzyć tłoki do silników, ale jego produkt był taki sobie. W końcu go na tyle dobrze dopracował, że zatrudniła go Toyota. Że Toyota po prostu postanowiła robić z nim interesy, co było takim pierwszym jego sukcesem. Ale długo się tym nie nacieszył, ponieważ wybuchła wojna. Oczywiście, jak wiemy, Japonia walczyła przeciwko USA. I fabryki Hondy zostały zbombardowane. Na początku dwie fabryki zostały zbombardowane. On właśnie w czasie tej wojny produkował części do samolotów, więc Amerykanie mieli ogromny pretekst, żeby zbombardować te fabryki. I jak już się pozbierał, to w 1945 roku resztę jego fabryk zniszczyło trzęsienie ziemi. Więc większość ludzi już w tym momencie by odpuściła. Mi się wydaje, że większość ludzi w ogóle odpuściłaby na samym początku, jakby była Hondą. Ale jak już przetrwałeś to, że na początku Toyota powiedziała ci bujaj się, bo masz słaby produkt i w końcu go dopracowałeś i potem już zacząłeś sobie w jakiś sposób radzić, wybuchła wojna, no i musiałeś zbudować fabryki, które produkowały coś zupełnie innego. No i jak już to zbudowałeś, to zostało to zbombardowane, to potem jak już zostało ci cokolwiek, to jeszcze w 1945 roku zniszczyło to trzęsienie ziemi. Ale oczywiście Honda się nie poddał, sprzedał to, co miał Toyocie i zajął się czymś zupełnie innym. Zaczął robić mniejsze silniki, ponieważ był duży problem z paliwem w tamtym okresie i zaczął robić mniejsze silniki i zaczął dzięki tym mniejszym silnikom Robić pierwsze prototypy motocykli. On wkładał po prostu te silniki do rowerów i w taki sposób powstawały pierwsze motorowery, a potem pierwsze motory. Jego pierwszy motocykl okazał się ogromnym sukcesem i takim sukcesem międzynarodowym. I potem zaczął produkować samochody, które swego czasu były bardzo innowacyjne i dzięki temu odniósł ogromny sukces. Ale jeżeli prześledzisz całą jego historię, warto naprawdę przeczytać całą jego historię. Jeżeli prześledzisz jego historię, to zobaczysz, że cały czas na jego drodze były jakieś problemy, że cały czas były wyzwania, że cały czas świat rzucał mu kłody pod nogi, a on się podnosił, dostawał w twarz, podnosił się i szedł do przodu. I to pokazuje, że determinacja, samodyscyplina, umiejętności to również ma ogromne znaczenie. Ale czasami trzeba mieć trochę szczęścia. Zastanawiam się, jak ty do tego tematu podchodzisz. Napisz mi w komentarzu, czy dla ciebie szczęście ma znaczenie w biznesie, w inwestowaniu, w karierze, czy raczej uważasz, że inne rzeczy mają większe znaczenie. Więc zostaw mi komentarz i widzimy się następnym razem. Pozdrawiam, Adrian Kołodziej.